Rodzina ma zawsze największy wkład, dlatego że no, początki są takie, że to rodzina, rodzice cię wysyłają jakby do klubu, czy do, nie wiem, do jakiejś sekcji, która no, przyciąga tę młodzież po to, żeby ona mogła uprawiać sport. Bałem się, że tej adrenaliny będzie mi brakowało. Dzisiaj trochę już jest inna świadomość moja, już też znam swoją metrykę i wiem doskonale, że muszę jakby stopniowo spuszczać z tonu, więc też to, co teraz wykonuję, może ta adrenaliny już nie ma tak dużo, szczególnie po rajdach, ale gdzieś tam uzupełniam sobie trochę brak tego.